Kochani widzowie, mam sprytny sposób na odejmowanie. Zaczynamy. jedenaście minus pięć. Jeśli sobie jeden do piątki dodam, no to jest sześć i to jest poprawny wynik. W tym przykładzie, jak cztery dodam do piątki, będę miała dziewięć i to też jest poprawny wynik. A jak w tym przykładzie dodam dwa do piątki, to będzie siedem. I to też będzie poprawny wynik. A kto wie, co będzie tutaj? Chwila zastanowienia dla każdego. Jak do trzech dodam sobie pięć, no to będę miała osiem i to też będzie poprawny wynik. Uwaga! To działa tylko na liczbę pięć. Na przykład nie działa na tym działaniu. czternaście minus sześć równa się dziesięć. cztery plus sześć to dziesięć, a czternaście minus sześć to osiem. Ewidentnie nie działa. To tyle. Bajo!